Godzina H nadeszła. Rozdział 45. Na punktach obserwacyjnych dywizji i korpusu. Noc jest zupełnie ciemna. Księżyc, jako jedna ze służb, ma wzejść przy końcu ogólnego przygotowania artyleryjskiego na krótko przed startem piechoty. Jest tak ciemno, że nie widać idącego poprzednika. Tak ciemno, że nie widać taśmy znaczącej ścieżkę na punkt obserwacyjny. A że ścieżka nieraz idzie nad stromizną, posuwamy się bardzo powoli, gęsiego, przy czym raz po raz przychodzą od czoła uprzedzenia. Ostrożnie, na ziemi kabel! Uwaga, drut idzie górą. Druty te porozpinali nasi łącznościowcy jak pająki, kiedy się idzie przez las i trzeba zgarniać pajęczynę z twarzy. W pewnym miejscu taśma idzie po sieci maskowniczej ciężkiej baterii. Wewnątrz stanowiska słychać przyciszony głos udzielający instrukcji. Ognisty lud, jak długie i szerokie te góry, czuwa teraz z oczami wlepionymi w zegarki. Bateria stoi za skłonem. Idziemy, wciąż trzymając się ścieżki i dysząc ciężko, pod górę. Przechodzimy szczyt, schodzimy kilkanaście metrów na przeciwstok. Pod nami Dolina Rapido. Dalej amfiteatr, którego rantów uczepiły się wszmuglowane nocami bataliony. To jest punkt obserwacyjny dowódcy dywizji, związany łącznością telefoniczną i radiową. Łączność jest w sąsiednim schronie. W schronach jest ciasno, więc roztasowujemy się na łączce. Patrzę na fosforyzowane wskazówki jak w sposób nieunikniony. Przybliżają się do godziny H, to znaczy do godziny 23. Niemiecka artyleria milczy. Milczy w sposób niezwykły. O tej porze zwykła gromić łaziki na skrzyżowaniach i ścieżki, na które już wyruszyły objuczone muły. Czy coś szykują? Pułkownik Orski, dowódca artylerii dywizyjnej, szepce mi. Nie wiem czemu mówimy wszyscy szeptem. Nikt nie pali papierosa. Kiedy uderzy godzina 23, poczuję, że mi mały kamyk spada z serca.
Nerwy wszystkich są naprężone w oczekiwaniu, czy aby Niemcy nie uprzedzą nawały. Nasza artyleria na ten wypadek przygotowała ognie, ale stracilibyśmy szansę zaskoczenia. Kamyczek by spadł, ale tylko mały kamyczek, dodaje pułkownik Orski. Myślę o słowach umierającego pułkownika Jastrzębskiego. Ale minuta za minutą wsiąka bezszelestnie w noc w absolutnej cichości. Niemal bowiem nie zauważamy w tym napięciu, w tym oczekiwaniu nękającego ognia naszej własnej artylerii, która podtrzymuje pozory i strzela, jak zwykła zawsze o tej porze strzelać. Tam, w Dolinie Rapido, artylerzyści naszych dotąd nieujawniających się baterii już zwalili podpiłowane za dnia oliwki przesłaniające pole ostrzału. Tam w jarach górskich już wychodzą pierwsze ścieżkowe patrole trasować ścieżki, po których ruszą kompanie, kiedy przygotowanie artyleryjskie się skończy. Na punkcie obserwacyjnym Karpackiej, na punkcie obserwacyjnym Korpusu, teraz, tak samo jak po wszystkich punktach obserwacyjnych artylerii, po bateriach, po pułkach, batalionach, kompaniach i szwadronach, oczy ludzkie szukają w ciemności tarcz zegarków. Punkt obserwacyjny Korpusu mieści się na cyplu skalnym. Jest to obramowana skałami łączka, mająca z tyłu stromą skałę wysokości 150 metrów. To z tego punktu obserwowało dowództwo amerykańskie rzeź i klęskę swoich oddziałów na 593. Zrobiliśmy wszystko, co można było zrobić, mówi dowódca łączności korpusu pułkownik Zaleski. Gdybym miał jeszcze tydzień czasu, to nie wiem, co bym mógł dodać. A mimo to niepokoję się. Nic nie potrafię poradzić na granaty niemieckie, które mogą mi porwać wszystkie połączenia telefoniczne. Nie poradzę również nic na to, jeśli na naszych częstotliwościach radiowych będą siedzieli jednocześnie i Niemcy. Obrachunek sumienia robił pułkownik Orski, robi pułkownik Zaleski, robią w cichości ducha ci wszyscy, którzy przygotowywali bitwę. Gdzieś tam, u samego dołu tej machiny, drużynowi, po raz nie wiem który, przeliczają środki ogniowe, rozdzielone między ludźmi, powtarzają te same ostrzeżenia. O taśmie, o niezaleganiu, o niezatrzymywaniu się przy rannych, o niekupieniu się. Co myśli ten, w którego ręku zbiegają się te nici? Raz tylko generał Anders pochylił się, wspinając się na punkt do swego zastępcy generała Bohusz-Szyszko. Słuchaj, przecież musi się udać. Przecież musi się udać. Zaklinały tę noc tysiące serc.
Na pół godziny dopiero przed atakiem zerwana zostaje trwająca od dni całych cisza radiowa i rozpoczyna się zestrajanie sieci radiowych. Filip, Karol, Urszula, dobiega z różnych stron. Filip, Karol, Urszula, podajcie siłę sygnałów, słucham. Ucho nasłuchuje niecierpliwie głosu telegrafisty. Słyszę was dobrze. I doczekać się nie może. Przecież pomiędzy radiostacjami są góry o wysokości do 1000 metrów. Przecież radiotelegrafistom nie wolno było wypróbować doboru częstotliwości. Ścichli radiotelegrafiści, zestroiwszy się wreszcie, i znowu zapanowała cisza. Za minutę, szepnął ktoś, poprawiając się w siedzeniu. I nagle wielkim grzmotem żygnęła zza przeciwskłonu ciężka bateria. Ochłonąwszy z pierwszego szoku, skonstatowaliśmy, że cała dolina, wszystkie góry naokoło niej wibrują nieustającym dźwiękiem. Artyleria ósmej Armii, artyleria piątej Armii, stanowiska od Akwafondaty do Morza Tyrreńskiego zioną ogniem. W promieniu naszej obserwacji słuchowej gra tysiąc kilkaset dział. Nieznane prawa akustyczne przenoszą huki gdzieś aż spod gór Aruncji. Tłumią zupełnie odgłosy najbliższych baterii stojących tuż za załomkiem terenu, także rozróżniamy je tylko po bezdźwięcznych blaskach. A jeśli są chochliki dźwięku, to dziwne korowody wyprawiają po tej zatłumionej górami obszernej dolinie. Rwą pasma dźwięku, wskrzeszają je na nowo, konserwują dźwięk powstały długo, aż jego goniec, światło, dawno przebije czarny jedwab zasłony i zniknie. Wówczas przenoszą w czarnych łapiętach dźwięk przed nasze nogi i dźwięk pęka jak kasztan. W górach powstają jakieś hurgotania, szurgoty, przesuwania mebli, przeprowadzki, przelewanie się dźwięków nadto wezbranych jak woda z kotliny w kotlinę. Posuw dźwiękowy wąwozami i drobny werbel w niebie, i głuchy szmer na ziemi, i staccato dział ciężkich, przedzierających się jak dostojnicy przez plebs pohukiwań moździerzowych. Ucho przywyka nader prędko do tej nieustającej wibracji dźwięku i już tylko oko nadążyć nie może dzikim sceneriom świetlnym. Mówi się, że przeszedł czas kolorowych kirasjerów, lejbgwardzistów, pióropuszy, pancerzy pozłocistych, że tromtadracja wojny wsiąkła w okop, przywarła do niego zielonkawym mundurem.
No ale przecież ci pirotechnicy, którzy fabrykowali amunicję, musieli być po trochu następcami epoki starożytności, palącej ogniami greckimi wrogie galery we wspaniałej ferii, na falach opalizującego morza. Ci histrioni wojny musieli się zapatrzyć w przodków średniowiecza, majstrujących niesamowite beluardy, miotające grzywiaste ognie. Od zlewa doliny podnosi się sznur pocisków przeciwlotniczych. Pelotki wskazują cel, wysyłają w powietrze wielkie pomarańczowe kule, przesuwające się wolno i majestatycznie jedna za drugą, jak ryby głębinowe. Jest coś aż śmiesznego w tej bufonadzie flegmatycznych świateł promieniujących nad ziemią złapaną w konwulsję. Od strony Niemców błysnęło krwawo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, 8, 9, 16 krwawych, złych, gniewnych rakiet. Jakież kolory dobierali pirotechnicy histrioni. Pomarańczowe wolne lampiony idą coraz wyższymi łukami, przenoszą cele natarcia. Flara wystrzelona ze spadochronem z klasztoru zawisła w czarności. Spada tak wolno, że sprawia wrażenie światła stojącego nieruchomo w powietrzu. Klasztor zapala drugą, nim pierwsza zgaśnie. Jak zwykł robić człowiek, który boi się ciemności. W miarę trwania kanonady narasta pułap dymu. Dym ten stoi pod nami. Dolina Rapido nalana jest po brzegi, jak mlekiem. Zdaje się, że ta wielka micha chwieje się lekko, że jej zawartość szuka ujścia, by spłynąć. Z punktu obserwacyjnego dowództwa korpusu rozlega się daleki wgląd w dolinę Liri i na góry Arunci z tamtej strony doliny, którymi idą Francuzi. Na górach tych wieniec rozprysków francuskich rozbłyskuje naprzód przed stokiem, potem na stoku, potem poza stokiem. No, widać, posuwają się. Jest 23:40. Czas przeznaczony na zwalczanie stanowisk artylerii nieprzyjaciela minął. W rejonie Monte Cassino z jednej, w rejonie Biagio z drugiej strony wysadziliśmy jakieś składy amunicji. Łuna od strony Biagio stoi na pół nieba. Widz wraca do rzeczywistości. To nie feria, to wydzieranie zwycięstwa. Niech wyskoczy temu niemieckiemu ścierwu cała amunicja. Niech nie mają czym strzelać. Niech czołgają się, koziołkują ze skłonów, uciekając w dzikim popłochu. Ogniu i huku, patronuj piechurowi, czyść przed nim drogę. Niech nietknięty idzie przez zapaści.
Bo wiemy, oto teraz niektóre wysunięte części trzeciego baonu, niektóre wysunięte plutony 12 Pułku Ułanów wżarte, tam, kędy tych przed nami spotkała zguba, śmierć bezsilna, cofają się cicho ze skłonu, aby dać artylerii własnej obrobić bliskie cele. Tam, gdzie 70 jardów od siebie tkwili, cofną się. Bij ogniu, szarpcie rozpryski, przeorz ziemię artylerio, stratujcie w krwawą miazgę plac moździerze dla zwycięstwa. Artyleria niemiecka przychodzi do głosu. Wezwały ją czerwone rakiety. Tu przypisek po bitwie. Po pierwszym natarciu znaleziono przy zabitym oficerze niemieckim mapę ogni artyleryjskich, co pozwoliło odtworzyć system tych ogni w noc z 11 na 12 maja. Ognie niemieckie były dosyć skomplikowane, bo dwie ich grupy artyleryjskie w Baggio i w Dolinie Liri trzeba dopiero zgrywać przez wszystkie pośrednie stopnie w zależności od tego, czy miały strzelać na korpus 13 w Dolinie Liri, czy na naszą piechotę, czy też na nasze tyły. Na skutek tego musiał upłynąć czas dłuższy, potrzebny dla uruchomienia pełnych ogni artylerii niemieckiej na nasz odcinek, w czasie którego dołączyła stopniowo coraz większa ilość nieprzyjacielskich baterii. Moździerze. Ich sfora czujna orzą dolinę. Błyski po niej wyskakują od rozprysków. Gdzie błysk, tam chwyt zębami. Godzina pierwsza. Piechota rusza. Meldunek o wyruszeniu natarcia, nadany z 15 baonu o godzinie 1:01, przeszedłszy stację pośrednie brygady, dywizji, korpusu, otrzymała 8. Armia o 1:03, w 2 minuty później. Rozpoczyna się natarcie, które kod 8. Armii nazwał Honker, krzyk dzikich gęsi, kiedy wracają do kraju. Czy dając nazwę natarciu, nie myśleli Anglicy o żołnierzu, który spod koła podbiegunowego, z pustyń irackich, syryjskich, libijskich idzie do kraju?